Nowe kamizelki, świece, lampy, poduszki, piękne poszewki, no i nareszcie moje zasłony. Cudowne nowe pojemniki, futerka, coś na wieszakach. Tak więc oglądajcie do końca, bo to nie wszystko. Dzisiaj pokażę Wam perełki, tak jak i tutaj ładnie ułożone są rzeczy. Co jeszcze? Jeżeli jesteś nowa, nie subskrybujesz kanału, to zrób to koniecznie, naciśnij dzwoneczek, będziesz zawsze na bieżąco. To są darmowe subskrypcje, Was to nic nie kosztuje, a mi pomagacie tworzyć kanał. I teraz, jeżeli Wam się jeszcze spodoba ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę. Zobaczcie, jaka fajna sukienka, 50 zł, jest bardzo taka delikatna, ma takie fajne gumeczki na rękawkach. Myślę, że nie jednej z Was się spodoba. Ona nawet może być taka właśnie, nie wiem dlaczego ona nie wskoczyła na początku lata, bo jest naprawdę bardzo taka zwiewna. Golf beżowy, trochę luźny, fajny tutaj ma taki luźny golfik. Czekajcie, co tu jeszcze? Cena 50 zł, rozmiary od S do 2 razy XL i już Wam pokażę skład. Jak tam, kochani, po wczorajszym rozpoczęciu roku szkolnego, ciekawa jestem, czy mam tu mamy, które mają dzieci, co chodzą do szkoły, więc zostawcie komentarz. Ciekawa jestem, ile Was jest. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić mi w komentarzu informacji, co najbardziej Wam się spodobało w tym odcinku, bo naprawdę będzie tutaj sporo rzeczy. Między innymi doczekałam się nareszcie moich zasłon, które nareszcie są w moim Pepco. Tutaj już znamy te kamizelki, kurteczki. Ten sweterek chyba był w zeszłym roku, coś kojarzę tą nitkę złotą i te paseczki, ale jak wisi, no to zobaczcie, 40 zł od S do 2 razy XL. I tu już pokażę Wam skład. Ten sweterek jest u mnie na wyprzedaży z zeszłego roku, obniżony na 30 zł, już go kojarzę, bo już wisi tutaj jakiś czas u mnie w Pepco. Może u Was też pokażą się takie sweterki, które są z zeszłego roku w obniżonej cenie. On jest do 2 razy XL, ma naprawdę bardzo ładny fioletowy kolor. Skarpetki. No i teraz będzie na pewno dużo nowości. Tutaj macie taki zestaw za 12 zł, dwie sztuki. Pokazywałam ostatnio buty, wielki powrót i teraz mamy wielki powrót kapci zimowych, 25 zł. Tu mam rozmiar 39 na 38, czyli 38 na 39. Bardzo fajne, takie milutkie w środku, więc myślę, będzie Wam wygodniej się chodziło. Koszula dla pana 30 zł od S do 2 razy XL. I tutaj mamy sweterek bardzo ładny, 40 zł. On jest do 170 rozmiaru, więc spokojnie SK, MK damska wejdzie. Bardzo taki mięsisty, miły w dotyku i już pokażę Wam skład.
Lecimy na półeczki, bo tutaj też dużo się dzieje, między innymi fajne będą pojemniki do przechowania, będą nowe poszewki na poduszki, poduszki, no i moje zasłony. Tu już te łyżeczki znacie, myślałam, że tutaj coś jest nowego i nie wyłożyły, ale to są te łyżeczki, które znamy i zobaczcie tą nowość, granatowe i różowe pojemniki do przechowania, ozdobione takim ładnym kwiatkiem. Ten kwiatek jest charakterystyczny w tej kolekcji, to jest kolekcja Parishi. Dwa rozmiary i zastanawiam się, jak to ułożyć, żeby Wam pokazać. Może tak, czekajcie, już Wam pokażę. Nie, tam się nie zmieszczę, dobra, nieważne. Tak wygląda ten pojemniczek i mamy tak mniejszy, 20 zł, u góry macie wymiary. Jest bardzo ładny, on jest taki, mi się to kojarzy z tym, z zamszem. Taki jest naprawdę fajny w dotyku. 25 zł są większe i u góry macie wymiary. Jejku, te różowe są naprawdę śliczne. Tutaj tak ciężko pokazać, jak to wygląda, bo z boku widzicie, mam szklanki, jakieś łyżki, tutaj stojaki, no ale tak chyba najładniej. Możecie sobie zobaczyć. Ostatnio na półeczkach też pokazała się taka fajna lampa. Ona kosztuje 65 zł. A jeżeli lubicie taki styl, to też Wam ona się spodoba. I kochani, wielki powrót futerek. Mamy beżowy, beżowy. Jest taki bardziej cappuccino i szary. 40 zł. Wymiary to 60 na 90 cm. Są naprawdę bardzo miłe w dotyku i myślę, że te z Pepco są takie konkretne, bo ja ostatnio też kupiłam w Action beżowy i też go Wam polecę, jak tylko się pokażę. Tak więc tutaj w Pepco dwa dostępne takie kolorki. No i oczywiście odchodzę od półki, zostawiam ładnie ułożone. Ja po prostu lewą ręką nie jestem w stanie w nagraniu pokazać, złożyć i odejść, tylko po prostu muszę skończyć nagrywać i złożyć dany towar. A nie sądziłam, że już będą jakieś głupie komentarze, no ale to też pomijam. Ładne kubeczki, zobaczcie, ten w kratkę to jest ostatnia nowość. Jeszcze jest taki z dynią, kosztują 12 zł. I tak dziwnie tutaj została jedna, albo po prostu ktoś ją sobie tam włożył, tą świeczkę dynię. Na dziale łazienkowym znalazłam fajną maseczkę w płachcie do twarzy, obniżoną na 3 zł, więc jeżeli lubicie, to są teraz obniżki. Tutaj jest nowość, taka fajna mata dla kota pod kuwetę i zaraz pokażę Wam cenę.
25 zł. No i zobaczcie, są te zasłony. Jejku, ja na nie czekam was 3 tygodnie. 100 zł, dwie sztuki, rozmiar 135 na 260. Są obłędne, różowe, przepiękne kwiaty. No i to jest ta kolekcja Parishi. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak one Wam się podobają, bo tak bardzo chciałam Wam pokazać, więc ciekawa jestem, czy też Wam się one podobają i czy jakbyście miały dodatki różowe, czy byście sobie kupiły. No i kochani, kolejna nowość na poszewkach. Są takie fajne futerkowe dwie poszewki. Jedna jest taka bardziej w brąz, 12 zł. Ma takie jakby centki, takie widzicie, takie coś tam przechodzi. A tu w pasy też taki jakby wzorek, coś z marmurku, 12 też złotych. No i one schodzą bardzo szybko. U mnie zostały dwie sztuki. No po prostu cudo. Taki ala futerko materiał. 45 na 45 oczywiście rozmiar. Z tyłu mają takie poszewki, tutaj brąz, a tam taki jaśniejszy beż. Nowa poduszka Home też jest bardzo przyjemna z materiału. Taki coś w stylu sweterka, 25 zł. I nawet myślę, fajnie by się na niej leżało. Te poduszki ostatnio były w nowościach, 20 zł, dwa kolory, prążkowane. I ta poduszka już jakiś czas tu leży. Myślę, że to też jakaś nowość, tylko nie wiem czemu nie pokazałam. 40 zł, ma takie frędzle, więc tutaj też coś takiego znajdziecie na półeczkach w Pepco. No i tutaj mam jesienne dekoracje. No i tu w sumie ta świeczka powinna leżeć. Zobaczcie, jakie pustki, więc u mnie też to szybko znika. Nowa lampa, coś takiego jak grzybek, ale no wiecie, to nie grzybek, tylko po prostu taka lampka ładna. 40 zł, taka matowa, biała, więc pod jesień może pasować jako ozdoba do dekoracji. Fajne świeczki pokazały się też na półkach i tutaj macie 20 zł. Przepięknie ona pachnie, tak wygląda w środku, więc myślę, że Wam się spodoba. Fajne takie matowe szkło, ale zapach jest świetny. I tu znalazłam taki mały łapacz snów. Piękne ma te pompony, 6 zł jedyne. Jeszcze coś dla maluszków, takie fajne kapcie, 20 zł, zimowe, bo w środku mają takie miłe futerko, kamizelka beżowa. Ona jest do rozmiaru 170, 40 zł, więc SKM-ka damska wejdzie, więc te kamizelki możecie znaleźć na dziale dla dziewczynek, ale one naprawdę są cudne.
Fajny, no prześliczny jest ten kocyk, 15 zł dla dziewczynki do wózka czy do łóżeczka. Tutaj jest zestaw dwóch spodni dla chłopca do rozmiaru 98 i zapłacicie za ten set 25 zł. Przyjemny materiał, myślę, że Wam on wpadnie w oko, bo naprawdę jest taki konkretny. Dużo nowości jesiennych, więc też możecie kupić taki dwupak bluzek z długim rękawem, misie. Fajny, 12, o, 17 zł, więc cena też jest fajna. Tutaj są takie dwie bluzy, 25 zł. Te misie są też bardzo urocze. I taka sukienka dla dziewczynki do przedszkola na przykład 20 zł. Tu mam rozmiar 86. Tu jeszcze też jest fajny kapelusz i sukienka, więc no są tak urocze te rzeczy dla tych maluchów. No same zobaczcie. Sukienka 15 zł, no cena też jest hit. No i ten kapelusz, zobaczcie, jaki słodki. On ma tutaj takie, przechodzą różne kolorki, ten pasek. 12 zł. Nie wiem, czy będziecie to widziały. No na pewno widzicie. Fajne. Tak więc, kochani, to by było na tyle. Dzięki, że byliście. Lecę dzisiaj po nowości na półkach, ale już takie dekoracje, ozdoby. No myślę, że też będą ciuchy, bo dostałam info, że mam przyjechać, bo mają dziewczyny dla mnie petardę. Tak więc fajnie, że byliście. Dziękuję za piękne komentarze, łapeczki, subskrypcje. Jesteście cudowni. Wbiliście 21 tysięcy. Cieszę się, że Was tyle jest. Witam nowe osoby na kanale. Zapraszam na wcześniejsze przeglądy, bo tam były petardy na półkach w Pepco, w Action. Action trochę zaniedbałam, więc wrzucę Wam jeszcze jutro Pepco Action, bo dzisiaj muszę coś dograć, ale takiego fajnego, więc ten przegląd to petarda, musicie to zobaczyć. Jeszcze raz Wam dziękuję, że jesteście. Odpisuję dzisiaj na zaległe komentarze. Ściskam Was, miłego dnia, cześć, pa!